Obecnie Chelsea zajmuje czwarte miejsce w Premier League ze stratą aż 21 punktów do prowadzącego Liverpoolu. Na mistrzostwo nie ma najmniejszych szans. Nawet na wicemistrzostwo szanse są naprawdę niewielkie, szczególnie że ostatnio w derbach Londynu podopieczni Mareski ulegli 0-1 właśnie drugiemu w tabeli Arsenalowi. Początek nie był najlepszy. Mieliśmy trochę problemów w pierwszych 20 minutach. Później zaczęliśmy lepiej kontrolować grę, stworzyliśmy kilka okazji. W drugiej połowie mecz był wyrównany. Mniej więcej 50-50. Różnice zrobiły stałe fragmenty gry. To one przesądziły o wyniku, opowiadał na pomeczowej konferencji prasowej włoski trener. Po czym dodawał coś takiego. Od początku sezonu powtarzam, że jesteśmy bardzo blisko. Brakuje nam jednego kroku, żeby w takich meczach rywalizować jak równy z równym. Tym krokiem jest miejsce w top 4 lub top 5 i awans do Ligi Mistrzów. Oto miejsce w top 4 gwarantujące grę w najważniejszych klubowych rozgrywkach w Europie też może wcale nie być tak łatwo. 5 punktów straty The Blues do trzeciego Nottingham Forest, a za plecami Chelsea takie ekipy jak Manchester City, Newcastle czy Aston Villa Matiego Casha. A tych kolejek Premier League jeszcze trochę zostało. Sporo może się wydarzyć, przetasować. W każdym razie na Stamford Bridge już myślą o następnej wielkiej batalii pod szyldem 2025-2026. W nowym sezonie Enzo Maresca ma dostać piłkarzy, o jakich marzy wielu trenerów. No to kto tam ma trafić do Londynu, do tej niebieskiej części Londynu, żeby nie było? Musimy najpierw cofnąć się w czasie. Już w czerwcu zeszłego roku Chelsea oficjalnie poinformowała o zakontraktowaniu 17-letniego diamentu z Brazylii, Estevao Williana. Chłopak przez cały obecny sezon miał się jeszcze ogrywać w Palmeiras, a dopiero po uzyskaniu pełnoletności dołączyć do drużyny The Blues. No i tego lata Messinho, bo taką ksywkę ma Estevao, wyląduje na Stamford Bridge. A dlaczego Messinho? No bo swoim stylem gry 17-latek ma właśnie przypominać tego genialnego Argentyńczyka, którego chyba wszyscy znamy. O jakim talencie mówimy? O jakiej skali? Gigantycznym talencie, gigantycznej skali. Estevao już w wieku 10 lat podpisał profesjonalny kontrakt z Nike, tym samym stając się najmłodszym Brazylijczykiem w historii, który tego dokonał. Przebił Neymara i Rodrygo. Posłuchajcie zresztą, co mówi o nim odpowiedzialny za Akademię Palmeiras João Paulo Sampaio. Tego typu piłkarze mają silną mentalność. To jest ego, które mówi im: jestem, potrafię i to zrobię. Potem to robią. Dla takich nieziemskich talentów wszystko przychodzi łatwo. Dla przeciętnych piłkarzy, którzy stanowią większość, jest to trudne. Prawda, że mocne słowa? Tak bez presji, chłopaku. No to spójrzmy trochę na liczby skrzydłowego. Do tej pory Estevao rozegrał dla Palmeiras 59 meczów, strzelił 20 goli i zaliczył 10 asyst. Jak na 17-latka?
Chyba całkiem niezłe statystyki, prawda? Jego kontrola piłki jest czymś niesamowitym, tak samo jak jego szybkość z piłką przy nodze. Fotograf Palmeiras zrobił mu 100 zdjęć podczas biegu z piłką i na każdym z nich piłka jest przyklejona do lewej nogi, bo właśnie jego lewa noga to jest coś wyjątkowego. Rozpływa się Sampaio. Nic więc dziwnego, że chłopaka chcieli mieć najwięksi w świecie piłki nożnej. Real, Barcelona, Bayern, PSG, a skończyło się na tym, że za 34 miliony euro trafi do Chelsea, chociaż podobno ta kwota może być jeszcze większa. Jest tylko jeden duży problem. Fizyczność Brazylijczyka. W porównaniu do takiego Endricka z Realu to wygląda jak chucherko. Estevao jest bardziej techniczny od Endricka, ale fizycznie nie jest jeszcze dojrzały. Jest od niego młodszy o rok i fizycznie wciąż nie ma jego budowy, ale piłkarsko jest fenomenem, zaznacza wspominany już przeze mnie Sampaio. No to wkrótce zapewne się przekonamy, jak wymagające boiska Premier League zweryfikują Messinho z Brazylii. Jeśli się nie utopi i szybko zacznie pływać w tym gigantycznym basenie, to będzie to oznaczać, że faktycznie możemy mieć do czynienia z kolejnym wielkim z kraju kawy. Następny, wciąż jeszcze 17-latek z Ameryki Południowej, który tego lata ma trafić na Stamford Bridge, to Kendry Paez, wielki talent nie z Brazylii, ale z Ekwadoru. Obecnie zawodnik tamtejszego Independiente del Valle. Środkowy pomocnik w 70 meczach zdobył 13 goli i zaliczył 6 asyst. Chelsea wyłożyła za niego 10 milionów euro. Po co taki młodziak na Stamford Bridge? Według The Athletic młodziutki reprezentant Ekwadoru, tak, bo on już w wieku 17 lat gra w dorosłej reprezentacji Ekwadoru, ma w przyszłości zostać następcą Enzo Fernandeza. Pojawiły się też doniesienia, że najpierw pomocnik zostanie wysłany na wypożyczenie do Strasburga. Wiadomo, młody chłopak będzie musiał najpierw zaaklimatyzować się w Europie, no bo ten przeskok z Ekwadoru może być naprawdę spory, no i będzie musiał się trochę ograć, a w drużynie z Ligę może być o to zdecydowanie łatwiej niż w wielkiej Chelsea. Szczególnie, że w środku pola angielskiej drużyny może panować spora konkurencja. Fabrizio Romano twierdzi, że działacze The Blues już doszli do porozumienia ze Sportingiem w sprawie transferu Dario Essugo. To 20-letni środkowy pomocnik, który obecnie przebywa na wypożyczeniu w Las Palmas. W La Liga do tej pory 17 meczów, 1 gol i 2 czerwone kartki. W barwach Sportingu 25 występów i 1 czerwona kartka. No widać, że chłopak na boisku nie odpuszcza. W barwach portugalskiego giganta debiutował w marcu 2021 roku w wieku zaledwie 16 lat i 6 dni. Tym samym został wówczas najmłodszym debiutantem zarówno w historii Sportingu, jak i całej portugalskiej ligi.
To uczucie jest nie do opisania. Nie będę ukrywał, że marzyłem o tym, aby zostać najmłodszym zawodnikiem w historii Sportingu i udało mi się to osiągnąć. Jest to dla mnie powód do dumy. Mogę teraz tylko podziękować wszystkim tym, którzy mi to umożliwili, opowiadał po debiucie Essugo. Chelsea zapłaci za niego 22 miliony euro, a sam zawodnik podpisze kontrakt do 2032 roku z opcją przedłużenia o jeszcze jeden rok. O matko. W pierwszej drużynie będzie pełnić funkcję potencjalnego zastępcy Moisesa Caicedo. Ale to nie wszystko, ponieważ Sporting zarobi na biznesach z Chelsea jeszcze większą kasę. The Blues już zaklepali sobie transfer kolejnego 17-letniego talentu. A jak? Chłopak nazywa się Geovany Quenda i występuje na wahadle skrzydle. Do tej pory w barwach giganta z Portugalii młody piłkarz rozegrał 44 mecze, strzelił 2 gole i zaliczył 8 asyst. Debiutował u Rubena Amorima, który chciał go ściągnąć do Manchesteru United, ale to jednak Chelsea okazała się skuteczniejsza. Anglicy mają za chłopaka zapłacić coś w okolicach 45-50 milionów euro. No, prawda, że sporo jak na 17-latka, który przecież dopiero stawia te swoje pierwsze kroki w dorosłym futbolu. Chłopak na sezon 2025-2026 zostanie jeszcze w Sportingu, a latem 2026 roku trafi już oficjalnie na Stamford Bridge. A jak to się stało, że Quenda wybrał właśnie Chelsea, a nie wspominany wcześniej Manchester United prowadzony przez trenera, który go bardzo dobrze zna? Tak to wyjaśnił Fabrizio Romano. Chelsea pozwoliła zawodnikowi pozostać w Sportingu na jeszcze jeden sezon. To kluczowy temat w rozmowach między klubami, ponieważ na przykład Manchester United chciał, aby Quenda dołączył do klubu natychmiast. Uważano go za ważną część rozmów podczas letniego okna transferowego. Chelsea ma wielu zawodników na tych pozycjach, więc są skłonni zaakceptować warunki Sportingu, aby wyprzedzić inne kluby i podpisać z nim kontrakt. Według popularnego dziennikarza innym zawodnikiem, który powinien w nowym sezonie dostać szansę w Chelsea, jest Andrey Santos. 20-letni Brazylijczyk występuje obecnie na wypożyczeniu w Strasburgu, gdzie w 24 meczach Ligue 1 zdobył 8 bramek i zaliczył 2 asysty. Za niego The Blues zapłacili w styczniu 2023 roku 12,5 miliona euro, a potem wypożyczano go do Vasco da Gamy, Nottingham Forest, no i właśnie Strasburga. I to ten sezon okazał się dla środkowego pomocnika przełomowy. Co ciekawe, Santos jest wielkim fanem młodszego od siebie Messinho, o czym otwarcie mówi. On ma ogromny, olbrzymi potencjał. Zawsze rozmawiałem o nim ze swoim ojcem i wiedziałem, że szybko stanie się profesjonalistą ze względu na swoją jakość. Zauważyłem, że ten chłopak jest skupiony na celu, a do tego ma wielką osobowość. Zawodnicy ofensywni muszą mieć taką osobowość. Estevao jest twarzą brazylijskiego futbolu, po prostu idzie na całość. A o polityce transferowej Chelsea Santos mówi tak.
Chelsea robi dobrą robotę, szukając talentów w Ameryce Południowej. Niedługo wszyscy w klubie będą mówić po hiszpańsku. Tworzymy młodzieżowy projekt na teraz i na przyszłość. Mamy młodych chłopaków, ale takich, którzy mają doświadczenie. Ale poczekajcie, bo jak to się mówi, skoro kupują, no to będą też sprzedawać. Fabrizio Romano twierdzi, że latem ze Stamford Bridge pożegna się m.in. Mathis Amougou. Dopiero co w lutym Chelsea zapłaciła za 19-latka 15 milionów euro. On do tej pory zaliczył kilkuminutowy epizod w wygranym 4-0 meczu z Southampton Premier League. Teraz Francuz ma wrócić do Francji. Na wypożyczenie do Strasburga oczywiście, ponieważ w tym wieku potrzebuje minut spędzonych na boisku. Ale to nie wszystko, bo według Romano tego lata definitywnie może opuścić Londyn nawet 7-8 piłkarzy. Z tych skreślonych padły dwa nazwiska: Arrizabalaga oraz Disasi. Za tego pierwszego latem 2018 roku The Blues zapłacili aż 80 milionów euro. Obecnie Kepa przebywa na wypożyczeniu w Bournemouth, w którym gra. W 22 meczach puścił 29 bramek. Natomiast Disasi kosztował Chelsea 45 milionów euro i wielkiej furory w Londynie nie zrobił. Obecnie przebywa na wypożyczeniu w Aston Villa, gdzie w końcu zaczął łapać minuty. Tak jak mówię, to nie koniec pozbywania się niepotrzebnych zawodników, a dopiero początek. Co oznacza, że tego lata w niebieskiej części Londynu czeka nas kolejna rewolucja. Czy przyniesie ona upragniony skutek? Przekonamy się już wkrótce.